Pamiętasz, kiedy nauka o wszechświecie oznaczała słuchanie o gwiazdach, planetach i, i może o jednej czy dwóch czarnych dziurach? Wydawało się, że mamy już opanowaną podstawową strukturę kosmosu. Ale potem pojawił się kosmiczny teleskop Jamesa Webba, J W S T. I nagle wszystko, co wydawało nam się pewne, zaczęło się chwiać. Galaktyki pojawiały się tam, gdzie nie powinno ich być. Kosmiczne linie czasu się rozplątywały, a teorie, których trzymaliśmy się przez dekady, zaczęły pękać. Nic więc dziwnego, że w internecie pojawiają się szalone twierdzenia, takie jak J W S T właśnie udowodnił, że czas nie istnieje. Ale zwolnijmy na chwilę i weźmy oddech. To jest ten moment, w którym fakty mają znaczenie. A prawda okazuje się jeszcze bardziej fascynująca niż fikcja. Jeśli czujesz ten emocjonalny wir, trochę zachwytu, trochę niepokoju, nie jesteś sam. J W S T wywołał renesans kosmicznej ciekawości, ale też burzę zamieszania. A kiedy ludzie są zdezorientowani, szukają odpowiedzi, które wydają się potężne. Dlatego wirusowe nagłówki typu czas to iluzja tak przyciągają ludzi. To trafia w nasze najgłębsze emocje. Strach przed nieznanym, ekscytację odkryciem i potrzebę wiary w coś większego. Ale emocje powinny inspirować nas do poszukiwania prawdy, a nie zadowalania się chwytliwymi nagłówkami. Co tak naprawdę odkrył J W S T? Wczesne galaktyki są bardziej masywne niż się spodziewano. J W S T zajrzał głęboko w wczesny wszechświat i odkrył w pełni uformowane galaktyki, które wydają się zbyt dojrzałe jak na swój wiek. Niektóre z nich wydają się powstać zaledwie trzysta do pięciuset milionów lat po wielkim wybuchu, znacznie wcześniej niż przewidywały to obecne modele. To podważa niektóre elementy kosmologicznego modelu Lambda C D M, czyli głównego schematu, którego używamy do wyjaśnienia, jak materia i energia ewoluowały od narodzin wszechświata. Ale czy to oznacza, że czas jest zepsuty? Nie. To oznacza, że nasze rozumienie formowania się galaktyk może wymagać aktualizacji. Wiek wszechświata, wynoszący około trzynaście i osiem miliarda lat, wciąż stanowi podstawę wszystkich modeli i nie został obalony. Napięcie Hubble'a staje się jeszcze bardziej skomplikowane.
Tak zwane napięcie Hubble'a odnosi się do problemu, który od lat dręczy kosmologów. Dwie różne metody pomiaru tempa rozszerzania się wszechświata, czyli stałej Hubble'a, dają sprzeczne wyniki. J W S T pomógł doprecyzować te pomiary i wyeliminować niektóre możliwe źródła błędów. Ale zamiast rozwiązać to napięcie, nowe dane jeszcze bardziej pogłębiają problem. I znów, to nie jest kwestia nieistnienia czasu. Chodzi o to, jak szybko rozszerza się sama przestrzeń, tu trascia i dlaczego różne metody dają nam różne odpowiedzi. To wskazówka, że coś w naszym standardowym modelu może być nie tak, a nie twierdzenie, że czas jest fałszywy. Kluczowe przykłady to G S dziewięćdziesiąt dziewięć i Rubie Suds Q G Z siedem. Weźmy na przykład G S dziewięćdziesiąt dziewięć. J W S T ujawnił, że ta galaktyka zakończyła już proces formowania gwiazd ponad dwanaście i pół miliarda lat temu, zaledwie nieco ponad miliard lat po Wielkim Wybuchu. Jeszcze bardziej zdumiewające jest Rubie Suds Q G Z siedem. Inna galaktyka, którą J W S T odkrył jako już martwą zaledwie siedemset milionów lat po narodzinach wszechświata. To naprawdę zdumiewające. Te galaktyki istniały zaledwie przez kosmiczne mgnienie oka, zanim się wyłączyły. Mówiąc po ludzku, to tak jakby nastolatek przeszedł na emeryturę. Dlaczego formowanie gwiazd nagle się zatrzymało? A teraz pytanie, na które naukowcy naprawdę gorączkowo próbują znaleźć odpowiedź. Jeśli wczesny wszechświat był miejscem chaotycznego tworzenia, dlaczego niektóre galaktyki tak szybko z tego zrezygnowały? Oto najważniejsze teorie. Supermasywne czarne dziury w sercu wielu galaktyk. Te potwory mogą podgrzewać lub wyrzucać gaz niezbędny do powstawania gwiazd. Gdy gaz jest zbyt gorący lub rozproszony, nowe gwiazdy po prostu nie mogą się pojawić. Wyczerpanie gazu. Galaktyki mogą bardzo szybko zużywać swoje paliwo, wyczerpując wodór potrzebny do narodzin gwiazd. Mechanizmy sprzężenia zwrotnego. Energetyczne procesy, takie jak supernowe lub intensywne promieniowanie masywnych gwiazd, mogą powstrzymać powstawanie nowych gwiazd, zakłócając zimne, gęste obłoki, w których rodzą się gwiazdy. Każdy z tych scenariuszy przedstawia obraz galaktyki, która szybko się spala i równie szybko gaśnie. Ale żaden z nich nie zakłada zatrzymania czasu.
Po pierwsze, nie dochodzi do naruszenia czasu ani praw fizyki. Najnowsze obrazy i widma z J W S T dały nam niesamowite widoki na żłobki gwiazd, obszary wokół czarnych dziur i atmosfery egzoplanet, ale ani NASA, ani E S A nie stwierdziły, że te odkrycia przeczą czasowi lub prawom fizyki. Wszystko, co zaobserwowano, niezależnie od tego, jak bardzo jest zaskakujące, wciąż mieści się w ramach ogólnej teorii względności, mechaniki kwantowej i znanej kosmologii. J W S T poszerza granice naszych modeli, a nie je burzy. Po drugie, dziwne? Tak, ale nie niemożliwe. Na przykład J W S T uchwycił zorze polarne na Jowiszu i D S, które były sto razy jaśniejsze niż się spodziewano. Zaobserwował starożytne galaktyki, które wydawały się dojrzewać zbyt wcześnie. To są rzeczy zaskakujące. Zmuszają naukowców do ponownego przemyślenia części istniejących modeli. Ale tak właśnie działa nauka. Teorie ewoluują wraz z nowymi dowodami. Nikt nie wyrzuca Einsteina przez okno i nikt nie sugeruje, że wszechświat działa na kodzie ni z kosmicznego komputera. Po trzecie, brak naukowego poparcia dla teorii symulacji. Oto sedno sprawy. Nie ma żadnych dowodów w żadnej publikacji ani komunikacie prasowym J W S T, które wspierałyby teorię symulacji. Pomysł, że żyjemy w symulacji, to ciekawy eksperyment myślowy, o którym dyskutują filozofowie i czasem miliarderzy z branży technologicznej. Ale nie znajduje on poparcia w danych z J W S T. Teleskop obserwuje światło, materię, grawitację, temperaturę, a nie kod symulacji. Porozmawiajmy o autorytetach. Co naukowcy naprawdę mówią. Najlepsi kosmolodzy i astrofizycy nie tracą snu z powodu iluzji czasu. Dostosowują swoje modele ewolucji galaktyk, zachowania ciemnej materii i wzrostu struktur kosmicznych. Wczesne formowanie się galaktyk. To tutaj tkwi prawdziwe podekscytowanie. J W S T pokazuje galaktyki, które dojrzewały zaskakująco szybko. To jest zaskakujące, nie dlatego, że łamie prawa fizyki, ale dlatego, że oznacza, iż nasze modele były niekompletne, a nie błędne. Udoskonalanie zamiast odrzucania. Nauka się rozwija. Nowe dane nie niszczą fundamentów, budują wyższe struktury. Jeśli kochasz ideę nauki, która rozwiązuje wielkie tajemnice, pokochasz J W S T jeszcze bardziej za to, co naprawdę robi.
Zmieńmy perspektywę. Dlaczego prawda jest potężniejsza? Bądźmy szczerzy, czas nie istnieje brzmi fajnie, ale gdy opadnie początkowy zastrzyk adrenaliny, zostaje pustka. To niczego nie wyjaśnia, to niczego nie tłumaczy, to niczego nie buduje. A teraz porównaj to z tym. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba pokazuje nam najwcześniejsze światło, jakie kiedykolwiek wykryto z wszechświata, który dopiero się budził. Odsłania ogromne galaktyki, tam, gdzie nie spodziewaliśmy się żadnych. Pomaga nam przepisywać historię pochodzenia kosmosu, strona po stronie, piksel po pikselu. A ta historia jest prawdziwa. Ma znaczenie. Przybliża cię do narodzin wszystkiego. J W S T nie zwalnia tempa. Każdego miesiąca nowe obserwacje podważają nasze teorie i zmuszają do powstawania nowych. Czarne dziury, egzoplanety, dziwne gwiazdy, pierwotny pył. Żyjemy w najbardziej rewolucyjnym okresie nauk o kosmosie od dziesięcioleci. A mimo to niektórzy są zbyt rozproszeni internetowymi mitami, by to zauważyć. Nie bądź tą osobą. Bądź tym, kto czyta prawdziwe dane. Bądź tym, kto rozumie, że nauka nie musi łamać rzeczywistości, by być niesamowitą. Wystarczy, że ukaże ją wyraźniej. Jeśli jesteś osobą, która chce wiedzieć, co jest prawdziwe, która uwielbia zdzierać zasłonę tajemnicy, by zajrzeć w mechanizmy kosmosu, to J W S T jest twoim towarzyszem. Jego misja jest twoją misją. Odkrywaj prawdę. Rok świetlny po roku świetlnym. Nie potrzebujesz fantazji, by się zachwycić. Wystarczy, że spojrzysz na to, co pokazuje nam J W S T. Teraz znasz prawdę. Czas nie zniknął. Fizycy nie są zdezorientowani. A J W S T nie udowadnia, że wszechświat jest fałszywy. Udowadnia, że jest on o wiele bardziej złożony i piękny, niż kiedykolwiek odważyliśmy się wyobrazić. Dlatego bądź dumny z tego, że przebiłeś się przez szum, zajrzałeś głębiej i teraz jesteś częścią czegoś większego, ruchu ludzi, którzy szukają prawdy poza nagłówkami, którzy kochają rzeczywistość bardziej niż plotki. Wszechświat się rozszerza. Nasze zrozumienie również. Niech to będzie także twoja podróż.